Chciałabym wszystkim polecić Szkołę Muzyczną w Wałbrzychu, klasę śpiewu przede wszystkim. Na pewno tam niesamowicie się rozwiniecie, polepszycie swoje umiejętności wokalne, a także aktorskie czy taneczne, na pewno muzyczne.
Jestem absolwentką Szkoły Muzycznej w Wałbrzychu w klasie śpiewu pani Małgorzaty Wrzesień-Wróbel. Dzisiaj studiuję w Akademii Muzycznej śpiew operowy i mogę spełniać swoje marzenia, czyli występować na scenach dla publiczności.
Serdecznie polecam wybór Szkoły Muzycznej imienia Stanisława Moniuszki w Wałbrzychu, a w szczególności klasę wokalu. Jest to wspaniała możliwość na rozpoczęcie swojej muzycznej drogi.
Jestem absolwentem Szkoły Muzycznej w Wałbrzychu. Polecam wszystkim serdecznie Wydział Wokalny, ponieważ umożliwia on szeroko pojęty rozwój własnego głosu, zarówno w śpiewie operowym, jak i rozrywkowym. Rodzinna atmosfera wynikająca z niewielkich klas sprzyja produktywnej nauce.
Chciałabym serdecznie polecić wszystkim zainteresowanym muzyką i śpiewem Wydział Wokalny w Wałbrzyskim Zespole Szkół Muzycznych imienia Stanisława Moniuszki. Sama spędziłam tam wiele lat, ale te ostatnie 3 lata były najpiękniejsze i najważniejsze dla mnie, kiedy to zapisałam się na Wydział Wokalny i pod kierunkiem pani Małgorzaty Wrzesień uczyłam podstaw śpiewu klasycznego. Pani Małgosia skutecznie zasiała we mnie ziarnko miłości i zainteresowania do opery, które kiełkowało przez lata i zaowocowało studiami muzycznymi na jednym z londyńskich konserwatoriów, gdzie obecnie studiuję.
Jako osoba, która skończyła Szkołę Muzyczną w Wałbrzychu i jest teraz na studiach wokalnych, serdecznie polecam, bo to jest rewelacyjne miejsce do nauki i przygotowania się do tego zawodu.
Jeśli kochasz śpiewać, wyślij swoje zgłoszenie, aby móc uczyć się śpiewu właśnie w tej szkole.
Polecam ten kierunek wszystkim, których pasją jest śpiew.
Nie wahaj się, zapisz, rozwijaj siebie i pasję.